Podczas oficjalnego streamu Summer Game Fest pojawił się sam Hideo Kojima, twórca serii Metal Gear i deweloper uwielbiany przez graczy z całego świata. Kojima osobiście zapowiedział grę Death Stranding Director's Cut, czyli reżyserską wersję produkcji z 2019 roku, nazywanej przez niektórych symulatorem kuriera. Nowa edycja produkcji zmierza na konsolę PlayStation 5. Do sieci trafił także krótki teaser, który wyraźnie sugeruje, że na graczy czeka nie tylko podkręcona wersja oryginalnej gry Death Stranding, ale także kompletnie nowa zawartość. Nie wiadomo jeszcze, czy dotyczy to głównego wątku fabularnego, czy dodatkowej kampanii pobocznej. Główny bohater, Porter Bridges, wybierze się już wkrótce w nową wyprawę. Gdy tylko pojawią się nowe informacje związane z tym projektem, od razu je wam przekażemy. Gra ma zadebiutować dopiero w 2022 roku.